Sprawdzamy, testujemy i oceniamy lifehacki znalezione w sieci. Jak gdyby nie można tak, nie, nie można tak z ciastem, nie?
Jezu, jaki banał. Jakie mądre i banalne, człowieku! Nałożyłem i idziecie do kogoś. I tak trzymacie.
Tylko żeby się nie pomylić!
Ja jełop, bym w domu to odwrotnie wsadził. Wsadziłbym tak normalnie, wsadzałbym od góry, brudził palce. A tak wyciągasz.
I patrz, i, i już można nawet z tego sobie zjeść.
Patrz, lifehack ja uznaję za kwintesencję lifehacka.
Babka trzyma folię spożywczą w lodówce.
W zamrażarce. Ona się nie lepi.
No tak chamsko nie skleja, nie?
Tak, jedna ze sobą jest taka szty...
Pa, o, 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 ten ruch, ten ruch, nie?
O, zrobiła to, to jest ten ruch. Możesz sobie nałożyć, ona dostanie ciepła i będzie gitara.
No i zrobię tak jak babka. No widać.
No jest problem, no.
Najpierw bierzemy z lodówki.
Mhm. I co, inaczej?
O panie.
Gorzej? Dużo gorzej, bo jest wilgotna.
Ona w ogóle nie chce się rozprostować, nie?
Mhm.
Zamrażarka.
Mhm. Super.
Jeśli ten lifehack wymaga specjalnej jakiejś folii od spe- jednego producenta, to to i tak jest bez sensu.
Milionowy lifehack busted.